W dzisiejszym nagraniu omówimy sobie temat wypowiedzi modalnych i skupimy się na interpretacji jednostronnej. Ten obrazek, który widzisz, znajdziesz też na moim Instagramie, więc możesz tam zajrzeć i, i korzystać przy robieniu zadań. Więc spójrzmy na polecenie. Przeprowadź wnioskowanie z kwadratu logicznego dla zdań modalnych, przyjmując jako przesłankę, że prawdziwe jest zdanie sprzeczne do zdania Jan może zdać egzamin. W zadaniach tego typu będziemy sobie rozpoczynać od końca, czyli w pierwszej kolejności skupimy się na tym zdaniu Jan może zdać egzamin. Określmy sobie, co to jest w ogóle za wyrażenie. Skoro może, to na pewno będzie to literka P i nie widzimy tu żadnego, żadnej negacji, żadnego przeczenia, więc będzie to zdanie P od Z. Postawię sobie tutaj kropkę przy tym P od Z, że jesteśmy teraz przy tym zdaniu. Idąc dalej od końca, kolejną informacją, jaką mamy, to jest zdanie sprzeczne do tego zdania. Czyli to jest nasza informacja numer dwa. Skoro zdanie sprzeczne, no to idąc sobie naszym kwadratem logicznym, idziemy po przekątnej, po sprzeczności i widzimy A od nie Z i tutaj też postawię sobie kropkę, że teraz jesteśmy na tym etapie. I ostatnią informacją, e, którą mamy z tego zadania, jest to, że to jest wyrażenie prawdziwe. Czyli wyrażeniem prawdziwym będzie wyrażenie A od nie Z. Więc zapisuję sobie tutaj jedynkę. I teraz z właściwości kwadratu wiemy, że po przekątnej zawsze będziemy sobie odwracać nasze wyrażenie, odwracać wartość naszego wyrażenia, czyli P od Z po przekątnej idąc będzie wynosiło zero. Następnie jak dalej uzupełnić sobie nasz mm, kwadrat? Wiemy, że od góry do dołu idą implikacje. W implikacji nie chcemy nigdy doprowadzić do sytuacji w tym kwadracie, gdzie będziemy mieć jeden implikacja zero. Dlatego, że jeden zero daje nam zero, to wynika z tabelek, z rachunku zdań, więc do takich sytuacji doprowadzić nie możemy. No to w takim razie zobaczmy sobie na ten e, przypadek. Tutaj mamy jeden, więc na dole, broń Boże, tej, e, tego zera nie możemy wpisać, musimy tutaj wpisać jedynkę. No bo jeden, jeden w implikacji daje nam jeden. E, możemy sobie też zapamiętać, że w miejsce, gdzie jest przeciwieństwo, możemy sobie wpisać znaczek dysjunkcji, a w miejsce podprzeciwieństwa znaczek alternatywy zwykłej. Nie musimy, bo też wiemy, że A od nie Z wynosi jeden, po przekątnej zero, P od nie Z wynosi jeden, po przekątnej zero. Czyli jak sprawdzimy sobie cały nasz kwadrat, no to zero, jeden w dysjunkcji da nam jeden, zero, zero w implikacji da nam jeden, jeden, jeden w implikacji da nam jeden i zero, jeden w alternatywie zwykłej da nam jeden. Czyli mamy stuprocentową pewność, że dobrze uzupełniliśmy sobie tutaj kwadrat logiczny w naszych wypowiedziach modalnych. Więc to jest pierwszy etap, którym musimy się zająć.
Następnie zobaczmy sobie na nasze polecenie jeszcze raz. Musimy przeprowadzić wnioskowanie z kwadratu logicznego dla tych zdań modalnych. No to tutaj przygotowałem w lewym dolnym rogu już nasz schemat odpowiedzi i na podstawie naszego, e, naszego wnioskowania z kwadratu wiemy, że A od Z to jest wypowiedź fałszywa. Dlaczego? Dlatego, że wynosi zero. I nasze zdanie jak będzie brzmiało? Skoro A od Z, patrząc na naszą tutaj legendę na dole, tutaj, skoro A od Z to jest, musi być także Z, no to możemy sobie napisać, że A od Z to będzie znaczyło Jan musi zdać egzamin. Patrzymy na A od nie Z, patrzymy, jaka to jest wypowiedź. A od nie Z to będzie wypowiedź fałszywa. E, przepraszam, A od nie Z to będzie wypowiedź prawdziwa. Patrzymy tutaj oczywiście. Wypowiedź prawdziwa. I będzie to oznaczało, Jan musi nie zdać egzaminu. Ważne jest to, żeby to nie zapisać po słówku musi. Tak, e, tak będzie najbez-, najbezpieczniej. P od Z, czyli patrzymy sobie tutaj, jest to wypowiedź fałszywa i wpisujemy sobie Jan może zdać egzamin. W sumie wiemy z treści polecenia. I P od nie Z, czyli patrzymy sobie teraz tutaj, jest to wypowiedź prawdziwa, prawdziwa i zapiszemy je sobie, że Jan może nie zdać egzaminu. Czyli w taki sposób to sobie robimy. Jeżeli potrafisz robić kwadrat logiczny dla tematu rachunku nazw, czyli ten kwadrat S A P, S E P, S I P, S O P, to doskonale poradzisz sobie też z zadaniem tego typu.